W dzienniku 1954, w jednej z najbardziej znanych książek Tyrmanda, poza Złym oczywiście, Tyrmand opisuje, jak podróżuje przez południe Polski i gdzieś na dworcu w Krakowie pyta się, z którego peronu odjeżdża pociąg do Katowic. W 1954 roku nie ma Katowic, jest Stalinogród, na co <laughs> kasjerka mu mówi, że proszę pana, nie ma Katowic, i tak ścisza głos, bo tego nie wolno mówić przecież. A Tyrmand mówi, ale ja chcę jechać do Katowic, a nie do Stalinogrodu. I w tym samym dzienniku 54 Tyrmand opisuje swoją podróż pociągiem. Jedzie przez Śląsk i słyszy w przedziale pociągu rozmowę, jak to w pociągu, prawda, pasażerów. I ktoś tam opowiada, że na Śląsku grasuje Robin Hood. Robin Hood albo Janosik, jak zwał, tak zwał. Czyli innymi słowy taki człowiek niczym z domu z papieru, który kradnie bogatym, a rozdaje biednym. Tyrmand nie może uwierzyć, ale trzeba wiedzieć, że w tamtych czasach komunikacja miejska to jest tak naprawdę w ogóle osobny świat. Przecież w tamtych czasach prawie nikt nie ma samochodu, prawda? Więc ludzie podróżują pociągami, autobusami, tramwajami. I taka podróż takim środkiem komunikacji zbiorowej to jest tak naprawdę jak wizyta w bibliotece czasami, albo jak lektura dobrej gazety, bo tam można usłyszeć, co się dzieje i co w trawie piszczy. No i nagle się okazuje, że to właśnie w pociągu Tyrmand usłyszy taką historię o człowieku, który ma rabować bogatych, jak Robin Hood. I kto wie, czy nie wtedy wpada na pomysł na napisanie powieści pod tytułem Zły, czyli powieści o człowieku o białych oczach. Jak wiemy, superbohaterowie często skrywają się pod maskami. Częściej te maski są odwrotnie założone, czyli to oczy są zakryte, nie twarz. Tak jak niektórzy noszą majtki na spodniach, <laughs> jak Superman. Ale mówiąc poważnie, ta maska złego, te białe oczy złego są jak maska Zorro. Na pewno Państwo pamiętają znak wyciosany szpadą, prawda? Zorro. Tyrmand jako dziecko ogląda ekranizację Zorro w warszawskich kinach. To wtedy jego wyobraźnia po raz pierwszy zostanie skolonizowana przez takich bohaterów zbiorowej wyobraźni, co 30 lat później zaowocuje zainspirowanym Śląskiem superbohaterem o białych oczach, czyli Złym, który kopie tyłki gangsterom. A scena początkowa Złego zaczyna się od tego, że Tyrmand opisuje napadniętą przez mężczyzn kobietę. I tę kobietę ratuje właśnie superbohater. Jest to bardzo wymowne i jak się okazuje bardzo tak naprawdę aktualne. Wszystko zaczęło się zatem na Śląsku. I jak się okazuje, Tyrmand ma wiele wspólnego nie tylko z Warszawą.